Cześć! Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, środa, dwudziestego szóstego czerwca. W dniu dzisiejszym porozmawiamy o altcoinach, porozmawiamy o bitcoinie, porozmawiamy o obecnym bounce'ie, którego się tutaj spodziewaliśmy, jakiego bounce'u możemy się spodziewać i jakie to będzie niosło za sobą konsekwencje. No i przede wszystkim, czy lokalny dołek wygląda na to, że jest za nami, czy też dopiero przed nami. Jak zawsze mam nadzieję, że będzie to wartościowy, pomocny odcinek. Zanim przejdziemy do samego kontentu, proszę pamiętajcie, że nic w tym filmiku nie jest poradą inwestycyjną. Jak zawsze są to przemyślenia gościa z drugiej strony ekranu, jego pozycja, jego inwestycje i tak dalej, i tak dalej. A samo wideo ma charakter informacyjno-edukacyjny. Widzimy z perspektywy CryptoBubbles, że mamy odreagowanie z perspektywy dziennej na wybranych protokołach. Oczywiście pozostała część altcoinów troszkę ochłonęła po bounce'ie, który zobaczyła od lokalnych dołków. Na pewno ten, kto kupił po raz kolejny, to dramatyczne poddanie może być tutaj zadowolony, dlatego że część altcoinów naprawdę solidnie odbiła. Jak już o altcoinach mowa, przechodzimy do dominacji Bitcoina, która oczywiście bardzo mocno rzutuje na to, co dzieje się na altcoinach. Rozmawialiśmy ostatnio, że w momencie, kiedy Bitcoin korygował, mieliśmy tą wyraźną świecę poddania, jeśli chodzi o dominację, to wyraźnie trzymało altcoiny na powierzchni ziemi, że tak powiem. Nie były one deptane, mało tego, chociażby Near Protocol w tym samym czasie potrafił tutaj odbić, tak? Jeżeli chodzi o dominację, mieliśmy bardzo długą konsolidację w tej strefie pomiędzy pięćdziesiąt sześć a pięćdziesiąt pięć procent. Widzimy, że był to moment, po którym zobaczyliśmy dystrybucję w dół. Wróciliśmy do strefy, w której wcześniej konsolidowaliśmy, gdzie zobaczyliśmy okres akumulacyjny przed wybiciem do góry, tak? Tutaj z tej perspektywy troszkę brakło, byśmy otwierali świecę poniżej poziomu pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery, co byłoby jeszcze korzystniejsze z perspektywy altcoinów. No ale teraz widzimy, że trzymamy wyraźne wsparcie tego poziomu pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery i tak naprawdę zapatrujemy się tutaj na kolejny wielk-, większy ruch, jeżeli chodzi o tą dominację. Dominacja bardzo ładnie współgra z tym, co robi Bitcoin. I kiedy Bitcoin spadał i dominacja spadała, altcoiny miały się dobrze. Ale kiedy Bitcoin spada i dominacja rośnie, altcoiny są deptane. Ok? Tutaj warto też pomyśleć o tym, co nadejdzie w moim, w moim odczuciu w nadchodzących miesiącach, mianowicie rosnący Bitcoin i spadająca dominacja, co będzie bardzo dobre dla altcoinów. W obecnym momencie chcemy zobaczyć, czy w tym przedziale pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt cztery i w wcześniejszym przedziale pięćdziesiąt pięć będziemy teraz tworzyć nowy okres konsolidacyjny dla dominacji, e, i będziemy kontynuować tutaj trend dystrybucyjnie, czy też będziemy tutaj tworzyć kolejny okres konsolidacji, który zakończy się akumulacją i nowym lokalnym szczytem, bo realnie patrząc Możemy tutaj wciąż obserwować wyraźne wyższe dołki, no i chcielibyśmy to udowodnić wyższym szczytem, tak? Jeżeli faktycznie jest to tutaj trend wznoszący po osiągnięciu tego lokalnego dołka. Także ja tutaj bacznie przyglądam się dominacji Bitcoina, co na tej dominacji będzie, gdyż bardzo mocno rzutuje to obecnie na to, co dzieje się na samych altcoinach. Jeżeli rzucimy sobie okiem na Total trzy, em, oczywiście wyłączamy tutaj Bitcoina i, i Ethera. Rozmawialiśmy w ostatnim czasie o pogłębieniu tego dołka, tak? Kiedy był okres konsolidacyjny, o tutaj w przedziale pięćset dziewięćdziesiąt dwa miliardy, sześćset miliardów. Mówiłem Wam o tym, że z racji tego, iż, iż, y, other, czyli jakby całkowita kapitalizacja, e, minus top dziesięć, e, pogłębiło ten lokalny dołek. Spodziewam się tutaj dobicia jeszcze kolejnego dołka, a może nawet pogłębienia tego dołka. E, I teraz tak, pogłębiliśmy wyraźnie ten dołek, ale nie pogłębiliśmy jeszcze tego dołka. Tak, widzimy, że tutaj minimalnie zabrakło, bo jak sobie zobaczymy, no to mieliśmy pięćset pięćdziesiąt dziewięć miliardów, e, wcześniejszy makrodołek, obecny mikrodołek pięćset sześćdziesiąt cztery miliardy, tak? Także zabrakło tutaj naprawdę niewiele do pogłębienia tego dołka. E, niemniej jednak indykacja, o której rozmawialiśmy wcześniej, czyli tutaj pogłębienie tego dołka z perspektywy pozostałych, bo tak można others przetłumaczyć, e, dawało tutaj sygnał do tego, że ten dołek będzie jeszcze pogłębiony i ten dołek będzie dobijał jeszcze tutaj ten ruch na altcoinach, tak? Także pojawia się wiele tutaj pytań, czy dołek na altcoinach jest za nami. Ja bym nie powiedział, że w stu procentach dołek za-, na altcoinach jest za nami, ale patrząc na bounce na altcoinach, patrząc na, e, na uklepanie tego podwójnego dołka i niepogłębienie tego dołka z trzynastego kwietnia, jest duża szansa, że większość altcoinów uklepała swój dołek, tak? Oczywiście warto pamiętać o tych czynnikach zewnętrznych, o tych, co się dzieje wokół krypto. Wiadomo, że jak Bitcoin spadnie zaraz, nie wiem, do pięćdziesięciu dwóch tysięcy czy do pięćdziesięciu pięciu tysięcy, to wiadomo, że altcoiny też, e, swoje dołki pogłębią, tak? Ja uznaję, że jest duże prawdopodobieństwo tego, iż ta struktura korektywna została tutaj zakończona. E, dlatego też te dołki oczywiście kupiłem. E, tak jak mówiłem, rozmawia-, rozmawialiśmy o tym, spodziewałem się pogłębienia tego dołka, do tego doszło. Nie jestem do końca zadowolony, że nie pogłębiliśmy makrodołka, bo wtedy dałoby tutaj to już takie fajne potwierdzenie tego dopełnienia tej struktury, więc niestety z racji tego, że nie pogłębiliśmy tego dołka, zostaje delikatny smaczek tego, że jeszcze możemy tutaj tą szpilę dobijać w dół, tak? I warto o tym pamiętać. Nie warto zamykać się na jeden scenariusz całkowicie.
Dlatego, że rynek jest taki, a nie inny. E, Jeżeli chodzi o samego Bitcoina, w ostatnim czasie, w ostatnich dwudziestu czterech godzinach zobaczyliśmy osiemdziesiąt pięć milionów w likwidacjach. Jeżeli chodzi tutaj o E T F-y, w dniu wczorajszym był pozytywny dzień, napłynęło pięćset czternaście, inflow był dodatni pięćset czternaście bitcoinów. Małe pocieszenie, ale zawsze pocieszenie, patrząc w perspektywie ostatniej sprzedaży, która miała miejsce. Na pewno jest tutaj realna szansa na taki shift, jeżeli chodzi o bitcoina. I na pewno jest tutaj szansa na to, że te E T F-y wrócą z dodatnim flow. Zanim przejdziemy do samego bitcoina, warto podkreślić, że Fear and Greed w końcu jest na poziomie trzydzieści, tak? Także te ostatnie spadki wokół bitcoina, te ostatnie spadki ogólnie na rynku kryptowalut, jest to update z dnia wczorajszego, doprowadziły do tego, że w końcu mamy strach na rynku, w końcu nie mamy tej chciwości. O ile się nie mylę, ten przysłowiowy barometr mierzy Fear and Greed Index miarą tylko i wyłącznie bitcoina, więc oczywiście pokazuje to też sentyment wokół B T C, a niekoniecznie uwzględnia sentyment na altcoinach, tak? Ale w końcu rynek jest, e, ma obawy, jest strach, jest kwestionowanie hossy, jest kwestionowanie bitcoina, jest kwestionowanie, e, tego lokalnego szczytu. Także jest to bardzo ładna, e, sytuacja, która też musi być tutaj zresetowana, e, no bo jeżeli jest duża chciwość na rynku, to bardzo często mamy ograniczenia prowzrostowe. Perspektywa krótkoterminowa dla Bitcoina. W ostatnim odcinku, kiedy analizowaliśmy cały ten wykres, przede wszystkim z perspektywy tutaj mikro, mówiłem o tym, że spodziewam się tutaj bounce'u z tej strefy. Była to strefa pomiędzy, była to strefa pomiędzy sześćdziesiąt trzy i pół tysiąca a sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset. Troszkę się śmiałem, bo w momencie, kiedy opublikowałem wideo na YouTubie, pojawił się news z Mighty Goxa. I pierwsze, co napisałem na Xie, to dopiero co powiedziałem, że nadchodzi bounce z perspektywy mikro i P M T Gox news się pojawił, tak? Także no, to jest to, o czym zawsze rozmawiamy, tak? Że ten czynnik zewnętrzny, ten czynnik zewnętrzny może napędzać strukturę, może łamać strukturę. No i akurat tak się wydarzyło, że filmik pojawił się, a niespełna chyba pół godziny później czy godzinę później rynek zaczął tankować w dół. To była pierwsza strefa, na którą patrzyłem. Oczywiście była też druga strefa, którą możecie zobaczyć we wcześniejszym odcinku.
Widzimy, że bounce pojawił się z wcześniejszej strefy. Tutaj bardzo ważna rzecz, bo mimo tego, że E T F-y nam cały czas sprzedawały, to po raz kolejny duże podmioty kupiły ten dip, tak? Tak samo jak rozmawialiśmy tutaj, że duże podmioty kupiły dip między na dobrą sprawę pięćdziesiąt sześć i pół a pięćdziesiąt osiem tysięcy, tak tutaj duże podmioty też kupiły dip. mister sto się obudził, trzysta trzydzieści bitcoinów, o ile się nie mylę, też na tym dypie zostało kupione. Więc tutaj duzi gracze zaczęli ładować swoje torby, co jest dobrym znakiem, patrząc na cały ruch konsolidacyjno-korektywny, bo to już jest ponad trzy miesiące konsolidacji. I teraz tak, tak jak powiedziałem, patrzyłem na bounce tutaj z tej strefy, alternatywnie z tej strefy. M T Gox doprowadził do tego, że pogłębiliśmy nawet tą strefę, bo lokalny dołek był pięćdziesiąt osiem sześćset według tutaj Bitfinexu. Strefa, na którą patrzyłem, była do pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy. I teraz tak, jak rzucimy sobie okiem, jak rzucimy sobie okiem na perspektywę, <clears throat> na perspektywę dzienną, dajcie mi tutaj poprawić, to zobaczymy, że w obecnym ruchu korektywnym, który został zapoczątkowany na tym podwójnym szczycie, a docelowo zaczęliśmy staczać się ze szczytu siódmego czerwca, w perspektywie ruchu do lokalnego swing low my pogłębiliśmy siedem osiem sześć. Tak, oczywiście alternatywnie siedem osiem sześć wskazywało tutaj strefę bounce'u. E, to jest ta niższa strefa, o której rozmawialiśmy. E, no i widzimy, że jest to tutaj głębsza korekta w całym zakresie tego ruchu między, tego swing low, między tym swing low a tym swing high. E, dużo osób zastanawia się, czy to już jest dołek. E, I oczywiście ja tutaj wjeżdżam na to wszystko z pytaniem, jak mocny będzie ten bounce. Bo ten bounce, tak jak też pisałem na Xie, w moim odczuciu będzie bardzo, bardzo ważny. I to on będzie determinował tutaj to, co my zobaczymy na samym B T C. Kiedy, kiedy zapoczątkowaliśmy ten ruch korektywny, rozmawialiśmy o poziomie sześćdziesiąt sześć i pół tysiąca jako o kluczowym przekroju tej struktury. Okay? Mówiłem, że kiedy utracimy sześćdziesiąt sześć i pół tysiąca, będzie to wczesna indykacja do tego, że będziemy testować niebieską strefę, strefę pomiędzy sześćdziesiąt cztery osiemset a sześćdziesiąt pięć sześćset. Kiedy utracimy niebieską strefę, mówiłem, że uznam to za fake rally i że ta korekta nabierze struktury impulsywnej, a nie korektywnej. Ok, widzimy, że to się sprawdziło. E, szczególnie jak zrobimy sobie tutaj pomiar pomiędzy tym swing high i tym swing low, widzimy, że impuls został, e, zobaczymy, że impuls został dopełniony. I teraz tak, przy założeniu, że jest to ruch impulsywny, co moim zdaniem jest w grze, to dopóki nie odzyskamy kluczowych punktów wcześniejszego wsparcia, które obecnie będą naszym oporem, czekamy tutaj na jeszcze jedno dopełnienie ruchu. Okay? Bo realnie patrząc, patrząc na układ strukturalny tego ruchu, to brakuje nam jeszcze dopełnienia tego ruchu. Brakuje jeszcze nam piątego ruchu. On może być ruchem wydłużonym, on może być ruchem regularnym, a może być ruchem skróconym. Ok? Więc tutaj stawianie na to, że Bitcoin zaraz zrobi pięćdziesiąt sześć czy pięćdziesiąt trzy tysiące jest troszkę ryzykowne. Tym bardziej patrząc na długość tego poddania fali trzeciej, tym bardziej patrząc na to, że nie pogłębiliśmy tego lokalnego makro, makro low w przedziale tego ruchu bocznego. Ale uważam, że jeżeli nie zobaczymy solidnego bounce'u, to ten ruch piątki będzie tutaj jak najbardziej miał miejsce. Teraz tak, punkt odreagowania, którego byśmy się spodziewali, będzie to minimum trzy osiem dwa naszego ruchu odreagowania, płytkiego odreagowania, czyli poziom sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta niespełna. Na sześćdziesiąt trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt mamy wcześniejszy wyraźny punkt wolumenowy, który stanowił nasz, po-, nasz poziom wsparcia i nasz poziom oporu. Jeżeli Bitcoin dojdzie do minimum tego poziomu i zobaczy zawrotkę, ja jestem gotowy na ruch fali pięć. Tak? Jeżeli my w ogóle w tym bounce'ie, w którym jesteśmy, nie dojdziemy do tego poziomu sześćdziesiąt trzy trzysta, będzie to pokazywało bardzo dużą lokalną słabość. W ogóle sposób, w jaki odjechaliśmy od tej linii trendu, którą respektowaliśmy, pokazuje, że my minimum powinniśmy chociaż przetestować też tą linię trendu, tak? Ale widzimy, że w tym momencie wczorajsza świeca i dzisiejsza świeca, bo jest to dzienny interwał, bardzo mocno walczy z poziomem sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset. To jest ta żółta przerywana linia, która mam nadzieję jest tutaj widoczna, tak? Oczywiście na sześćdziesiąt jeden czterysta mamy też nasze dwa trzy sześć, które też jest swoistym filtrem tego, że wcale tu nie musi być odreagowania do płytkiej strefy czy do głębokiej strefy, a będzie to pit stop przed dalszym dopełnieniem ruchu. Ok? Także ta linia trendu jest kluczowym punktem oporu, z którym będziemy musieli się uporać. Obecnie sześćdziesiąt jeden tysięcy osiemset jest kluczowym punktem oporu. Jeżeli nie przebijemy tego poziomu, który jest, który jest równoznaczny z dwa trzy sześć na F I B, bazując na F I B-ie, na F I B Retracement Tool, spodziewamy się dalszego ruchu w dół. Jeżeli bounce nie wybije wyższych poziomów świecą, nie cia-, y, tak świecą, nie knotem, Spodziewamy się tutaj dalszego ruchu w dół. Jeżeli odzyskamy trzy osiem dwa, będziemy patrzeć, co będzie działo się w naszej niebieskiej strefie. Dopiero odzyskanie niebieskiej strefy, ok, która wcześniej dała indykację do tego, że nie jest to ruch korektywny, a impulsywny, dopiero odzyskanie tej strefy da nam chwilę spokoju, że to dopełnienie ruchu piątego wcale nie musi mieć tutaj w takiej formie miejsca. Ale tak naprawdę dopiero powrót powyżej sześćdziesiąt sześć i pół tysiąca da nam tutaj spokój ducha, że wyszliśmy z lasu. Ok? Także sami widzicie, ile z tej perspektywy technicznej Bitcoin ma teraz pracy do wykonania, by odzyskać tutaj w jakiś sposób strukturę, by potwierdzić nam, że mamy podwójny dołek, wyższy dołek i najprawdopodobniej zanosimy się na wyższy szczyt w okolicach siedemdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem tysięcy, tak? Także tak samo jak w tej strukturze, y, którą tutaj traciliśmy w drodze w dół w tym ruchu korektywnym, my musimy odzyskać, widzicie, niebieska strefa, korekta, wybicie, nowe high, zostawiliśmy niebieską strefę, tak? Potrzebujemy takiego odreagowania, które byłoby w stanie uformować taki ruch, ale dopiero powrót powyżej sześćdziesiąt sześć i pół tysiąca daje nam tutaj jakąś wczesną indykację do tego, że wychodzimy z lasu. Tak samo jak w drodze w dół utrata sześćdziesiąt sześć i pół dawała wczesną indykację do tego, że będziemy testować niebieską strefę i potencjalnie zamieniać ten ruch w korektywny w ruch impulsywny. Ok? Oprócz tego, jak wrzucimy sobie tutaj jeszcze nasze, e, nasze średnie na to wszystko, e, no to zobaczymy, że z perspektywy dziennej mocno odjechaliśmy od tej dwudziestki, która jest w tym momencie tutaj. Więc spodziewałbym się przy normalnym środowisku, że zobaczymy pocałunek tej dwudziestki, tak zwany retest, tak? I na tym reteście też zobaczymy, czy my mamy tutaj siłę, by odwrócić trend z perspektywy tej średniej, która determinuje trend, czy też zobaczymy, y, z, po prostu, y, reakcję, która pokaże nam, że nie, w tym momencie nie jesteśmy gotowi na odwracanie trendu, tak? Także ta dwudziestka też będzie dodatkowym punktem oporu dla Bitcoina. Więc sami widzicie, że będąc w obecnej sytuacji mamy bardzo dużo punktów oporu nad sobą. Żeby przebić te punkty oporu, potrzebujemy odpowiedniego wolumenu albo jakiegoś pozytywnego newsa, tak? Jakiegoś bodźca, który będzie stymulował ten rynek. Tutaj jeszcze jedna ważna rzecz, e, która determinuje w moim odczuciu duże prawdopodobieństwo, e, dalszego spadku w dół, to jest to, że w tym ruchu w dół nie przetestowaliśmy tej dwusetki. Ok? Wielokrotnie na przestrzeni tego kanału mówiłem o tym, że kiedy jesteśmy w wyraźnym trendzie wzrostowym, a byliśmy w wyraźnym trendzie wzrostowym, Kiedy bardzo mocno odjeżdżamy od tej dwusetki, zobaczcie, kiedy my ostatnio dotykaliśmy tej dwusetki, piętnastego października dwudziestego trzeciego roku. Kiedy mamy wyraźny trend wzrostowy, okay, w formacji impuls, korekta, impuls, korekta, kiedy przechodzimy przez ruch korektywny i wyraźnie tracimy dwudziestkę, wyraźnie odjeżdżamy od dwudziestki. Mamy oczywiście jeszcze pięćdziesiątkę i setkę, ale one pełnią tutaj mniejszą rolę, bo to dwusetka jest filtrem trendu. No to wtedy wracamy po pocałunek do tej dwusetki. Ok? Także ta odległość między ostatnim pocałunkiem dwudziestki, dwusetki, przepraszam, jest bardzo duża. I we wcześniejszych cyklach, kiedy korekty były bardziej brutalne, trzydzieści do czterdziestu procent, my o wiele łatwiej testowaliśmy i częściej tą dwusetkę, tak? Nie tyle w samym trendzie już parabolicznym, czy też w trendzie wzrostowym, ale często w okresach korektywnych wracaliśmy do tej dwusetki jako tutaj do punktu korektywnego. Więc powód, dla którego ja też tutaj nie popadałbym w jakąś euforyczność, no jest właśnie to, że nie, nie pocałowaliśmy tej dwusetki, nie mieliśmy tego wyraźnego retestu, tak? Nie mieliśmy tego potwierdzenia, że my całujemy ten filtr trendu. Tutaj osoby, które operują rynkami tradycyjnymi, będą wiedziały, o co mi chodzi. Powoduje też, że tutaj no nie jestem euforycznie nastawiony do tego bounce'u i tak jak pisałem na X, ten bounce będzie bardzo ważny. No i on będzie tutaj i on będzie tutaj determinował ten lokalny, lokalny dołek, tak? E, wiem, że spodziewałem się, spodziewam się bounce'u. Ten bounce jest bardzo ważny. Słaby bounce równa się wysokie prawdopodobieństwo, że dołek lokalnej korekty nie jest z nami. I to jest bardzo, bardzo ważne. Słaby bounce oznacza, że ten dołek korekty, czyli to low, które zrobiliśmy tutaj dwudziestego czwartego, wcale nie musi być całkowitym dnem w tej korekcie. Ale tak jak powiedziałem, smaczek ruchu dopełniającego, ruchu finiszującego, znany też jako piątka, on nie musi zrobić nowego lokalnego dołka. I im dłużej ten bounce będzie trwał, tym wyżej ta dwusetka też będzie się wznosiła. Ok? W każdym razie moja wizja obecnej analizy makro i tego, co dzieje się na Bitcoinie, nie przewiduje ruchu w okolice czterdzieści osiem tysięcy, mimo tego, że jeżeli miałoby tu dojść do mocnego rozwo- rozwolnienia i utraty tego, tego swing low, tego macro low w tym ruchu bocznym, to widzicie, że dopełnienie impulsu jest na czterdzieści osiem tysięcy siedemset, tak?
E, moi, w moim odczuciu cała wtedy ta globalna korekta byłaby dość potężna, zaburzyłaby strukturę hossy, e, ale oczywiście patrząc na przyrost wywołany E T F-ami, bo to już mówiłem wielokrotnie, gdyby nie E T F-y, to my byśmy teraz byli na czterdzieści dwa tysiące najprawdopodobniej. E, ta, ta, ta siła napędzona E T F-ami może oczywiście mieć taką globalną, e, korektę, będzie to zaburzało strukturę hossy, ale tak naprawdę nie będzie w stu procentach jej negowało. Tak? Ja nie jestem w obozie, e, który obserwuje tutaj rynek i uważa, że tam dojdziemy. Myślę, że jesteśmy blisko, e, albo już na lokalnym dołku, albo blisko tego lokalnego dołka. E, no i tutaj bazuję na faktach, które widzę. Oczywiście cięcia stóp procentowych mogą przyjść już w lipcu, mogą przyjść we wrześniu. Zobaczymy, co zrobi Fed. Zobaczymy, jak dalej drukareczki będą chodzić, jak będzie wyglądało globa-, globalne liquidity i na jak długo tego globalnego liquidity będzie. O globalnym liquidity rozmawiamy też na bieżąco. Także jak sami widzicie, dużo zależności. Obecnie Bitcoin wygląda słabo, więc nie spodziewałbym się tutaj bez większego newsa, więc bez jakiegoś triggera, jak to mówią, trigger, e, pchnięcia do góry, tak? Wszystko powyżej sześćdziesiąt sześć i pół jest dobrym znakiem, wszystko poniżej sześćdziesiąt sześć i pół jest złym znakiem. Brak dojścia do sześćdziesiąt trzy trzysta jest bardzo negatywnym znakiem, ok? W tym bounce, który obecnie widzimy. Także to są najważniejsze rzeczy, które musicie w moim odczuciu wynieść z tego filmiku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Heja!